Witam Państwa w czwartek, 23 lipca. Karolina Czereda. Czas rozpocząć wiadomości regionalne. Dziś u nas basenu na Leśnej w tym roku nie otworzą. W starostwie podsumowali straty po wichurze. Dodatkowa kasa za autobusy. Aktualne oferty pracy w powiecie żarskim i ostrzeżenia o zagrożeniach na smartfonie. A miało być tak pięknie, nowy basen, nowe miejsce na spędzanie upalnych dni. Niestety już wiadomo na pewno, w tym roku mieszkańcy Żar nie popływają na basenie przy Leśnej. Dziś odbyła się 9. sesja Rady Miejskiej w Żarach. Gorącym tematem spotkania był basen przy Leśnej. Data jego otwarcia nie jest znana. Wiadomo jednak, że mieszkańcy muszą pozbyć się złudzeń.
Chciałoby się i mnie również, aby basen działał już pełną parą, jednak mamy problemy związane z jego oddaniem do użytku. Po pierwsze, firma wystąpiła do nas o przedłużenie umowy do końca lipca. Trwają nadal prace wynikające z umowy. Mamy nadzieję, że one zostaną zakończone właśnie do końca lipca.
Nie oznacza to jednak, że w sierpniu basen będzie otwarty. Stary budynek, w którym miały być sanitariaty, groził zawaleniem, więc go wyburzono. Procedury związane z budową nowego nadal trwają.
Przygotowana już została cała kosztorys i cała w ogóle dokumentacja projektowa tego budynku i przystępujemy do przetargu na wyłonienie wykonawcy. W związku z tym rozpoczną się kolejne prace budowlane związane z wybudowaniem tego budynku. Następnie prace związane z przyłączami między innymi sanitarnymi. Obecnie są tam szamba, ale nas również zależy na tym, aby ten obszar był zabezpieczony poprzez kanalizację i ta kanalizacja nie została wcześniej zaprojektowana.
Czy w związku z tym zmieniły się koszty budowy basenu?
W obecnej sytuacji budowa nowego budynku bilansuje się z remontem starego budynku. Jest to obecnie, jeżeli chodzi o kwestie kosztorysowe, poziom 1,5 miliona. W związku z tym nie mogę mówić o zwiększeniu kosztów budowy basenu.
Był pomysł, aby na czas budowy sanitariatów na Leśnej stanęły przenośne ubikacje. Jednak takie rozwiązanie nie wchodzi w grę, bo za około 3 tygodnie basen znowu stanie się placem budowy. Droga do basenu też pozostawia wiele do życzenia. Przebudowa źródlanej rozpocznie się w przyszłym roku. Wiadomo, że wzdłuż obiektu wygospodarowano 34 miejsca parkingowe i 6 miejsc dla niepełnosprawnych. Łączna wartość budowy basenu pochłonie prawie 18 milionów złotych.
Dziś w starostwie odbyło się posiedzenie Powiatowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Podsumowano skutki niedzielnej wichury. Wyciągnięto wnioski. Wszystko po to, by usprawnić działanie wszystkich służb w podobnej sytuacji.
Dziś w Starostwie Powiatowym zebrał się sztab zarządzania kryzysowego. Przedstawiciele władz powiatu, miasta i gminy Żary, a także policji, Straży Pożarnej, nadleśnictwa i energetyki omawiali skutki ostatniej nawałnicy. Podsumowano podjęte działania, wyciągnięto wnioski na przyszłość. Z powodu żywiołu największe straty odnotowano w gminie i mieście Żary. Straż Pożarna wyjeżdżała 256 razy, w tym 34 razy do uszkodzonych dachów. Na terenie Żar powalonych zostało 150 drzew. To już trzecie zdarzenie w tym roku, którego przyczyną były anomalie pogodowe. Wielkie spustoszenie niedzielna wichura wywołała również w naszych lasach.
W tej chwili szacujemy wstępnie, bo te informacje dopiero szczegółowe dzisiaj mają spłynąć gdzieś do południa. Na terenie 6 leśnictw szkody gdzieś osiągnęły poziom 10 tysięcy metrów sześciennych. Niestety są także szkody powierzchniowe. Mamy kilkanaście hektarów szkód na obszarach od pół hektara nawet do półtorej hektara. Na razie zajęliśmy się udrażnianiem tych szlaków komunikacyjnych, ponieważ to jest najważniejsze, żeby do tego drewna dotrzeć, żeby dotarli wykonawcy prac leśnych, dotarły firmy wywozowe. No będziemy teraz myśleć, co z tym dalej zrobić. Bardzo dużo, bardzo wielkie szkody wystąpiły niestety na leśnictwie Zielony Las, czyli tym leśnictwie bezpośrednio przylegającym do miasta Żary.
Nadleśnictwo wprowadziło bezterminowy zakaz wstępu do Zielonego Lasu i na razie trudno rokować, kiedy ten zakaz zostanie cofnięty.
Już teraz apeluję, żeby mieszkańcy i wszyscy chętni do spacerów i odwiedzania turystycznego tego Zielonego Lasu na razie sobie z tego zrezygnowali i rzeczywiście przestrzegali ten zakaz, ponieważ no to jest dla ich dobra. Niestety tych drzew jest bardzo dużo, jest bardzo dużo drzew złamanych, gdzie te czubki wiszą i niestety stwarza to bardzo dużo zagrożenia dla wszelkich osób, które się poruszają tymi szlakami turystycznymi.
Mniejsze szkody odnotowano w pozostałych leśnictwach. Tam zakaz wstępu nie obowiązuje. Z czym był problem? Gmina Żary narzekała na utrudniony kontakt z energetyką. Brak było informacji, kiedy zerwane linie zostaną naprawione. Awarię można zgłaszać jedynie pod centralny numer działający jak infolinia. Czy w przyszłości można to zmienić? Nie bardzo. To najwyraźniej polityka oszczędnościowa tego dostawcy prądu.
Przez powrót przystanków na Łańską miasto musi dopłacić przewoźnikowi 20 tysięcy złotych. Aneks do umowy podpisano w lipcu.
20 tysięcy złotych brutto, tyle zażyczył sobie od miasta przewoźnik Feniks za zmianę w rozkładzie jazdy w związku z przywróceniem przystanków na Ułańską. Tak wynika z aneksu do umowy, którą na pół roku podpisały obie strony.
Przede wszystkim jest to spowodowane tym, iż nieznacznie, ale wydłużyły się trasy Autobusów, gdyż odjeżdżają one właśnie z ulicy Łańskiej.
Kosmetyczne zmiany w rozkładzie nie są adekwatne do ceny, jaką otrzyma Feniks, a żądali jeszcze więcej. Problem z tym, że firma ta zmonopolizowała sobie rynek komunikacji miejskiej. Czy to znaczy, że miasto ma związane ręce?
Dopóki firmy inne komunikacyjne na przewóz nie będą stawały do przetargów, pozostaje Feniks.
Jaki pomysł na rozwiązanie tej sytuacji ma ratusz?
Będziemy zachęcać różnego typu firmy przewozowe, aby w jak największej ilości przystępowały do naszych przetargów na przewozy dla mieszkańców. To jest, uważam, ważne rozwiązanie z naszej strony. Oczywiście są podpowiedzi, między innymi tutaj pani redaktor wcześniej zapytała w kwestiach tworzenia spółki przewozowej należącej do miasta. Można jeszcze tą sprawę również rozpatrzeć.
Czy władzom miasta to się uda? Przekonamy się w styczniu. Wtedy to wygaśnie umowa z Feniksem i ogłoszony zostanie nowy przetarg na usługi komunikacji miejskiej. Pracownicy biurowi, budowlani i kierowcy. Na takie zawody jest największe zapotrzebowanie w powiecie żarskim. Każdego dnia do Powiatowego Urzędu Pracy w Żarach wpływają nowe oferty. Kto jeszcze jest potrzebny?
Obecnie mamy nabór do hospicjum żarskiego, tak, ponieważ ruszyło w ostatnim czasie i potrzebują tam pielęgniarki, jak również opiekunów medycznych. Dodatkowo mamy ofertę, coś nowego, tatuażystę. Rzadko się taka oferta pojawia, tak ruszył nowy zakład, więc jest potrzebna nam tutaj osoba z zamiłowaniem, tak, do takich prac. Jak również mamy, tak ruszył sezon właśnie z ofertami na nauczycieli. Mamy ofertę na nauczyciela matematyki do zespołu szkół w Tuplicach. Potrzebny jest tam również psycholog.
W związku z resortowym programem wspierania rodziny i systemu pieczy zastępczej nabór na dwa stanowiska asystenta rodziny ogłosił kierownik Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Żarach. Praca będzie wykonywana w ramach umowy zlecenia. Przewidywany okres zatrudnienia od 1 sierpnia do końca roku.
RSO to regionalny system ostrzegania. To również bezpłatna aplikacja na smartfona. W celu zapoznania się z konkretnym komunikatem wystarczy ściągnąć aplikację RSO, a następnie wybrać dowolne województwo. Aplikację można wyszukać po słowach kluczowych RSO oraz regionalny system ostrzegania. Dzięki aplikacji będziemy powiadamiani o lokalnych zagrożeniach meteorologicznych, ale nie tylko. Sprawdzimy też aktualne informacje drogowe, jakie występują w naszym regionie. Poprzez RSO rozpowszechniane są także poradniki postępowania w sytuacjach kryzysowych.
Jak już informowaliśmy, bracia Mateusz i Łukasz Pichulakowie wywalczyli brązowe medale Mistrzostw Polski w kolarstwie górskim. To największy sukces w historii żarskiego kolarstwa.
Początkowo startowaliśmy w sztafecie, gdzie jako drużyna zajęliśmy trzecie miejsce po dość ciężkiej walce tak naprawdę, bo do końca nie było wiadomo, która drużyna przyjedzie na trzecim miejscu. No i dosłownie przed samą metą udało się, że zawodnik z naszej drużyny dogonił drużynę poprzedzającą nas wtedy. No i dzięki temu udało się na to miejsce medalowe skoczyć. Kolejny dzień to już startował mój brat Mateusz i on w eliminatorze zajął siódme miejsce. To są starty, to są sprinty na rundzie, troszeczkę mniejszej niż runda wyścigu. No i po prostu chodzi o to, na początku jest eliminacja, na początku jest czasówka i jadą zawodnicy czasówkę, na podstawie tej czasówki potem są ustawiani czwórkami i dochodzi do wyścigu właśnie po cztery osoby, nie? I tam przychodzą tylko dwie osoby dalej, reszta odpada i tak aż do końca, aż zostanie właśnie wytypowany ten najlepszy. A ostatni dzień no to niedziela, czyli już wyścig taki ogólny i tak naprawdę najważniejszy, ten podstawowy wyścig, do którego się przygotowujemy praktycznie przez cały sezon.
W wyścigu głównym z bardzo dobrej strony pokazał się Mateusz, który w kategorii U23 uplasował się tuż za podium.
Generalnie nastawiałem się na to, żeby spokojnie zacząć cały wyścig, bo wiedziałem, że trasa była naprawdę bardzo ciężka. Było bardzo dużo podjazdów, bardzo dużo zjazdów, praktycznie zero płaskich odcinków. I chciałem od początku bardzo spokojnie pojechać, co było bardzo dobrym wyjściem. I tak powoli, powoli przechodziłem do przodu, aż w końcu doszło do czwartego miejsca. W pewnym momencie już zabrakło nawet 30 sekund do trzeciego i do medalu, ale niestety już nie było siły. Ale za rok będzie druga próba.
Dodajmy, że starszy z braci, Łukasz, w klasyfikacji generalnej zajął 7. miejsce. To także spory sukces. Na całą rozmowę z żarskimi kolarzami zapraszamy do poniedziałkowego magazynu sportowego.
Witam widzów telewizji regionalnej. Jaka pogoda czeka nas jutro? Zapraszam na szczegółową prognozę.
W piątek w Żarach, Gubinie i Szprotawie termometry wskażą do 26 stopni Celsjusza. Niebo będzie słoneczne, momentami zachmurzy się. W Gubinie mogą pojawić się słabe, przelotne opady deszczu. Ciśnienie wyniesie 1017 hektopaskali, wiatr w porywach osiągnie do 38 km na godzinę.
W piątek 24 lipca nie zapominajmy o imieninach Kingi i Krystyny. Paniom już dziś życzymy dużo zdrowia i pogody ducha. Pozdrawiam widzów telewizji regionalnej, Oliwia Bartnik.
W wiadomościach to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na przegląd prasy, czyli o czym przeczytamy w jutrzejszym wydaniu Gazety Regionalnej. Następnie tajemnice naszych ogrodów. Dziś rodzinne ogrody działkowe imienia 35-lecia w Żarach. Polecam. A ja już dziękuję Państwu za uwagę, życzę przyjemnego wieczoru i do zobaczenia.